Siema, siema widzowie, zanim jeszcze kliknę zagraj, to chciałbym wam powiedzieć, żebyście zasubskrybowali mój kanał, żebyście dali lajka i zachęcić waszych kolegów, żeby mnie oglądali, subskrybowali. Koło szczęścia. I tak nic nie wylosuję. No właśnie. A myślałem, że będzie to. Gdyby było troszeczkę szybciej, to może by się udało. Ale wątpię. Ja nie mogę. Widzowie, mam tak mało skinów. Ogólnie dawno nie grałem w Stumble Guys. No i to chyba rok temu. Wtedy jeszcze nie miałem kanału na YouTubie. Jestem początkującym. Dobra, patrzymy na mapę. Co tu są za mapy? Jezus, aż mi się w oczach zakręciło. Dobra, gramy. Nie śmiejcie się ze mnie, jakie mam emotki. Jestem też jakoś strasznie nie grałem w tego Stumbla. Jestem w niego słaby, dlatego jak będę tutaj... Cyk, cyk. Kurde. Dobra, jadymy. Tu cyk, cyk, tu cyk. A, już są dwie osoby, to no już. Jak tyle osób jest, to ja wam od razu powiem, że ja nie mam szans dojść. Nie ma takiej opcji. Nie ma takiej opcji. Nie ma kompletnej opcji. No właśnie. Kurde. Czekajcie. Stop. Kurde. Co to jest? O, fajne. O, 500 gwiazdek.
O co tu chodzi? Widzowie, zepsuł się jakiś... Ej, ej, no. Ej, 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 ej. Co tu się... Ja nie będę kupował... Aha. Nietypowe. Ten Stumble Guys się trochę zepsuł. Dalej to za głośno. A teraz? To są moi koledzy, wszyscy. To jest nieważne, kto to jest. Ale pewnie się już domyślacie. Gramy. Jedynie może w... Dobra, nieważne. Nic nie chciałem mówić. Wcale. Kurde. O Jezus. Okej, gramy. No, ja się nie poddaję. Jak ile tu osób gra na komputerze? Tak przeczułam, że tu większość właśnie ludzi gra na komputerze. Cyk, cyk. Nie umiem tego triku. Dobra, udało się. O. Pierwszy rekord. Nie wiem po co. Mój czas do dobiegnięcia do mety? 37 sekund i 43 setne. Dobra. Gramy dalej. Losujemy mapkę. Już się boję, jaka to... Jezus. O. Humble Stumble. Ja zawsze nazywam kiedyś Humble Stumble. Humble Stumble. Tak ją Humble Stumble. Może to nie wiem, jak się nazywa.
Kto pytał, że ja umiem grać w to? No kto pytał, że w to umiem grać? Widzę, że jestem tutaj najsłabszym graczem. Ciekawe czemu. Bo nie umiem grać? Logika. Tu zawsze się starałem wchodzić i kiedyś byłem dobrym graczem. Szkoda, że wtedy nie miałem kanału. No wtedy to ja bym miał... Kurde! Nie wiem, o co w ogóle chodzi tutaj. Śmiało? Kurde! Bogaty jestem, dzięki. Co on tu mówi? No to mogę to odebrać, odbierz. Aha, bo ja mam dwa. O, jeszcze jedno. Tak to. A to... A to? Okej. No co? Nie wiem, o co chodzi w ogóle. Zepsuł się ten Stumble Guys. Nie wiem, czy by sobie nie zagrać legendarny Block Dash. Dobra, biorę udział. Coś tam stracę, ale... No nie ma tych emotek niestety. Tak, za chwilę dosłownie to. A co tu może wylogować? Wybrać się. Tylko Block Dash chyba, nie? No, właśnie. Nie. W ogóle strasznie dawno nie grałem. Spróbujemy przejść przez ścianę, no nie. Nie udało się, widzowie. Teraz próbujemy. A i też nie. Dobra. Ale spoko, nie poddajemy się. I lecimy dalej. O! Chyba poszło, ale nie wiem. No, teraz nie poszło. O kurnaczki. Dobra, lecimy z tymi graczami. To są chyba sami gracze, tak mi się wydaje. Czemu na tym Block Dashu jest tak ślisko? O co tu chodzi?
Dobra, gramy. Tylko trzy osoby odpadły, w sumie albo aż. No nie, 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 nie. Dobra, muszę to zrobić. Kurde. Mam wodę. Okej. Dobra. 35 klejnotów, nie będę już żadnych wydawał. A nie jestem głupi, żeby takie kupować rzeczy. Nie mam pieniędzy na to. Dobra, jestem po prostu. Może się trafić jakiś super slajd. Tutaj po prostu nie cierpię tej mapy. Jeżeli ktoś uwielbia tą mapę, to żebym go nie obrażał, po prostu mnie denerwuje. Okej, to tyle. Tylko tyle. Po prostu mnie ta mapa denerwuje. Przez wiele powodów. Siedem. Cyk. Jestem. Debile jeden? Nebile. Jezus, jestem debile, Boże. Aaaa. Ile trwa nasz odcinek? Już 11 minut? XD! Jezus. Ja przeczytam jako debila, a to miało być nebile. 1. Nikoleta. Podłoga 8V. V8. Już się boję na następny. Okej. Na półfinał to ja mogę mieć ciężko z tą mapą. Dlatego jak będę tu nobował, to się nie śmiejcie.
Kurde, oni mnie przesuwają. Ale dobra. Coś. Nie, nie wierzę. I co, odrodzę się na początku? Nie. A, bo tutaj jest spawn point. Dobrze? Popchnęło mnie. Dobra, robię to. Cyk, cyk. Dojdę. Jest. Ja nie mogę. Linkaria 12. Chyba, że 1, 2, 12, nie wiem. Myślę, że to nie ma znaczenia. Tak by wyszło 12. Tak czy siak. Nie, dodać to i dodać to, to. Proszę, super slajd. Nie. Przecież ja to przegram. Co w ogóle jest za mapa? Okej. Nie, polecę sobie tą stronę, nie wiem w ogóle, co to jest za mapa. Bo rok już przykro mi, że nie grałem. Dla niektórych fanów Stumble Guys. Po prostu w to nie grałem tak o. Cyk, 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 cyk. Już przegram, przegram, przegram. I tak już dedłem prawie. No, przegrałem. O! Aha. Elo. Elo. Przestań te salta robić. Kurde. Ile tego? Elo. Dobra, kolejne 500 gwiazdek. No. Już to mam odebrane? Jasne. Tak, odebrane. Nie, nie odebrane. Czekajcie. Bo nie wiem, o co chodzi. Ej no. A! Dobra. Ja już będę kończyć ten odcinek. Zasubskrybujcie, zalajkujcie i pa pa.